Tu mamy wertykulator. Żeby uruchomić, podłączamy prąd. Tutaj zabezpieczenie. Wciskamy, pociągamy do siebie, uruchamiamy silnik. Tutaj mamy wysokość regulacji kółek. Czym wyższa, tym bardziej się podnosi nam ten wertykulator, czyli niżej kopie. Jeśli chcemy niżej, to jak najniższy wysokość. Koszyk zdejmowany normalnie w kosiarce. Jeżeli chcemy na przykład zmienić noże z wertykulatora na aerator, będziemy odkręcali śrubki. Tutaj mamy dwie śruby ampułowe i zaraz podmienimy szybko. Ciekawe. Zdejmujemy nasadkę łożyska, nakładamy, przykręcamy. Kosz i wymieniona końcówka. Idziemy teraz, przetestujemy, jak natek wygląda.
Tu mamy ślady po wertykulatorze. Włączymy kabel zasilania. I tutaj efekt po aeratorze, znaczy wertykulatorze, czyli te wgłębienia są głębsze. Tutaj to takie delikatniejsze po aeratorze. Tak jakby grabkami pograbił głębiej. Tutaj jeszcze pokażę różnicę między areatorem spalinowym. Tutaj już jest spalinowy, więc te wycięcia są gęstsze. Jest oczywiście na maksymalnej głębokości, ale to mówię, to tak mniej więcej wygląda po aeratorze, wertykulatorze spalinowym.